Szanowni zgromadzeni, reprezentuję Radę O P Z Z Województwa Łódzkiego, ale reprezentuję przede wszystkim Związek Zawodowy Budowlani, który tak jak i wy boryka się z problemem bezrobocia. Wiemy doskonale, że dziś praca to luksus. Czy możemy pozwolić na to, aby ten luksus nam na każdym kroku zabierano? Chyba nie. Czy możemy zgodzić się na to, żeby ubożały nasze rodziny? Chyba nie. Ale możemy zrobić jedno. Jedno, co jest najważniejsze. Zaprotestować w sposób jednoznaczny, że nie godzimy się na niesprawiedliwość. W Radzie Wojewódzkiej O P Z Z rozważamy, co dalej. Co dalej z naszą sytuacją. Będziemy nadal protestować, będziemy wszędzie występować, gdzie to jest możliwe. Ale chcemy, aby to dzisiejsze nasze spotkanie odbyło się szerokim, odbiło się szerokim echem w całym województwie i nie tylko. Niech wasz przykład kolebki województwa łódzkiego, najbogatszego miasta w regionie, pokazało, że związkowcy to ludzie, którym zależy na nas, na was i na wszystkich, w całym społeczeństwie. Walczmy o nasze prawa, bo mamy do tego prawo. Niech praca będzie naszą radością, a nie przymusem. Niech praca stanowi to dobro, którego, które wypracowaliśmy przez lata i na które zasługujemy. Dziękuję.